Witam Państwa na moim kanale. Nazywam się Maciej Maliszewski. Mieszkam w Człuchowie w województwie pomorskim. Chciałbym w kilku słowach opowiedzieć Państwu o moim wynalazku, jakim jest sztuczna przynęta wędkarska, w istocie zmodyfikowana blystka obrotowa. Przykład takiej blystki macie Państwo w polu widzenia. Z pozoru blystka jak każda inna. Różni się od typowych blystek obrotowych zastosowanym obciążeniem. Zastosowane obciążenie to zespół obciążeniowy składający się z dwóch ciężarków. Szczegóły tego rozwiązania, korzyści płynące z innowacji będę opowiadał w kolejnych materiałach. Dziś chciałbym Państwu tylko zasygnalizować fakt pojawienia się takiej przynęty na rynku. Skutkiem zgłoszenia w Urzędzie Patentowym była ocena merytoryczna, formalna. W efekcie publikacja w Biuletynie Urzędowym Urzędu Patentowego Rzeczpospolitej Polskiej nr 22 z 2023 roku. Tu jest wydruk ze strony internetowej, sam biuletyn prowadzony w formie elektronicznej. W biuletynie zamieszczono zastrzeżenia ochronne, zamieszczono szkic rozwiązania. Skutkiem zgłoszenia oraz publikacji wydana została decyzja o prawie ochrony. W sentencji traktuje, że udziela się na moją rzecz prawa ochronnego na wzór użytkowy pod tytułem Sztuczna przynęta wędkarska, bo taką nazwę własną zgłosiłem. Tym samym rozwiązanie chronione jest prawnie. Chciałbym Państwu w tym miejscu również powiedzieć, że na temat przedmiotowego rozwiązania zostały opublikowane dwa artykuły w majowych wiadomościach wędkarskich z maja 2024 roku. Pierwszy z nich traktuje na temat blystki obrotowej i uwarunkowań technicznych na tle obecnego stanu techniki. Natomiast drugi z artykułów to opowieści z nadwody, gdzie opisuję znakomitą skuteczność tak skonstruowanej blystki obrotowej. Zachęcam Państwa do lektury. Co prawda majowe wiadomości wędkarskie wyszły już ze sklepów, z kiosków, natomiast funkcjonują w formie elektronicznej i na pewno można do nich dotrzeć za przyczyną strony internetowej miesięcznika. Nie ukrywam, że wielkim powodem do satysfakcji jest fakt, że współautorem artykułów, autorem serwisu fotograficznego jest redaktor naczelny Wiadomości Wędkarskich, pan Jacek Kolendowicz, którego z tego miejsca serdecznie pozdrawiam. Zachęcam Państwa do obserwowania mojego kanału, moich mediów społecznościowych, strony internetowej.
na których będę publikował kolejne materiały dotyczące wynalazku. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.